Witam Was w drugiej części ulubieńców roku dwa tysiące jedenastego. Teraz przedstawię Wam moich ulubieńców pielęgnacyjnych, zarówno do twarzy, ciała, włosów e, i tak dalej. E, bez zbędnych wstępów lecimy z koksikiem, żeby wyrobić się w jakimś e, przyzwoitym czasie. Oczyszczanie twarzy. E, w tym roku e, skupiłam się na żelach do mycia twarzy. Wcześniej nawet nie jestem w stanie Wam powiedzieć, w jaki sposób zmywałam makijaż. W tym roku sprawę ułatwiała mi ta oto silikonowa szczoteczka, ona jest chyba bardziej gumowa, z żelu do mycia twarzy z L'Oreal. Ja go kupiłam jakoś na początku zeszłego roku i nie wyobrażam sobie zmywania podkładu bez jej użycia. Naprawdę super, super sprawa. Do tego jakiś najzwyklejszy żel do mycia twarzy, najtańszy i tak naprawdę makijaż, jeśli chodzi o podkład, mamy zmyty. Jeśli chodzi o zmywanie oczu, niezaprzeczalnie płyny micelarne. Tutaj mam dwóch takich reprezentantów, Bioderma i Bourjois. Wydaje mi się, że są to dwa płyny, które w, moi, w moim odczuciu u mnie sprawdzają się najlepiej i do nich będę najczęściej wracać teraz w tym roku. Jeśli chodzi o zmywanie oczu, to tyle. Jeśli chodzi o takie bardziej drastyczne środki do złuszczania naskórka na twarzy, niezaprzeczalnie ten peeling ultra oczyszczający morelowy z Sorai. Ja go mam również na pewno pół roku, jest go sto pięćdziesiąt mililitrów, nie jest drogi, super złuszcza, dla mnie to jest przyjemność używa-, używanie tego peelingu, super przygotowuje twarz do zastosowania maseczek i więcej się nie będę wypowiadać na jego temat, tylko tyle, że występuje taki do rodzaju, do każdego rodzaju skóry oraz taki do skóry bardziej problemowej. Jeśli chodzi o kremy do twarzy, ja ogólnie rzadko kiedy wracam do kremów do twarzy, zazwyczaj co miesiąc kupuję sobie jakiś inny krem i sprawdzam jego działanie, ale jeśli chodzi o krem pod makijaż, który stosuję praktycznie od samego początku roku, to na pewno będzie ten oto kremik, to jest dokładnie emulsja nawilżająca. Super, super się wchłania, idealna pod makijaż, świetnie zmiękcza moją skórę i stanowi taką naprawdę solidną bazę pod makijaż. Jest to mój faworyt. Kiedy wykończę tą buteleczkę, a to jest moja pierwsza butelka, jest bardzo wydajny, sto mililitrów, nie jest też bardzo drogi, na pewno zaopatrzę się w drugie opakowanie. Jeśli chodzi o krem do twarzy, To bardzo duże wrażenie wywarł na mnie ten oto krem z Avon. Jest to krem, tutaj Wam regenerujący krem na noc i naprawdę super się u mnie sprawdzał i jego używanie było dla mnie naprawdę bardzo fajne i odczuwałam dużo przyjemności. Widziałam też rezultaty na buzi, jakie on poczyniał sobie. Dalej, jeśli chodzi o ciało, tutaj zrobię sobie porządeczek i za chwileczkę do Was wracam. Jeśli chodzi o ciało i żele pod prysznic, zawsze jeśli nie wiem jaki chcę kupić żel pod prysznic, sięgam zawsze po żele pod prysznic Palmolive. Tutaj jest jakaś nowa formuła, to jest najnowszy egzemplarz, jaki sobie zakupiłam, cudownie pachnie. Żele są naprawdę super kremowe, fajnie się pienią, fajnie myją i nawet pozostawiają takie uczucie nawilżenia po ich zastosowaniu i naprawdę są moimi faworytami. Kiedy nie wiem co kupić, zawsze sięgam po te oto żele pod prysznic. I teraz dwaj niezaprzeczalni ulubieńcy roku dwa tysiące jedenastego. Będę je kupywać chyba do końca życia, kupywać, kupować. Będę je chyba kupować do końca życia, naprawdę yy, tak sprawia mi przyjemność ich używanie. Seria Perfecta, cia-, yy, peeling cukrowy, yy, złuszczający, ujędrniający, czekolada z kokosem, zapach i w ogóle yy, te drobinki fajnie złuszczają e, naskórek i jeszcze dodatkowo pozostawiają po sobie, pozostawia ten peeling po sobie taką e, fajną e, warstewkę, przez co można pominąć sobie balsamowanie, chociaż jego brat, czyli masło do ciała, również czekoladowo-kokosowo, kokosowe ujędrniające, jest to seria Spa. Jestem naprawdę zakochana w tych dwóch produktach, można je wyhaczyć na promocji na przykład za dziewięć złotych masełko, a to w okolicach nie więcej niż piętnaście złotych. Jest ich tutaj dwieście dwadzieścia pięć mililitrów. Super, serdecznie Wam je polecam, niezaprzeczalni ulubieńcy moi. Mam już zapas tego oto masła, a jeśli chodzi o peeling, muszę go sobie na pewno zakupić. Jeśli chodzi o antyperspirant, na pewno nie mogło zabraknąć tutaj blokera, który naprawdę utrzymywał mnie w suchości latem, ale również teraz zimą bardzo fajnie się sprawdza. Wiele dziewczyn wypowiadało się na jego temat, więc ja tutaj tylko szybciutko zaznaczę jego obecność w moich ulubieńcach. Jeśli chodzi o pielęgnację ust, Jest to kosmetyk, który, którego działanie zauważyłam praktycznie natychmiast. Jest to balsam do ust Tisane, Tisane, różnie dziewczyny to czytają. Ja teraz w okresie jesienno-zimowym mam chyba jak każdy problemy z suchymi ustami. Stosuję ten balsam na noc, jest naprawdę bardzo wydajny, w okolicach dziesięciu złotych kosztuje i jego stosowanie jest naprawdę bardzo przyjemne. Efekty, jakie daje, są praktycznie natychmiastowe, usta są gładkie, miękkie, e, przez to fajnie wyglądają z dosyć intensywnymi kolorami szminek. E, Teraz przejdziemy szybciutko do włosów. Powinnam Wam tutaj pokazać szampon, ale tak naprawdę nie przywiązuję wagi do szamponów, jakie używam. Jest mi bez różnicy, ale najczęściej jak już sięgam, to po szampony albo odbudowujące, albo nawilżające, albo coś w ten deseń. Pokażę Wam na pewno odżywkę, która jest jedną z moich ulubionych. Jest to Golden Dust Revolution Professional Hair Mask. I jest to maska litrowa, bardzo wydajna, świetnie się sprawdza na moich włosach, uratowała moje włosy przed spaleniem, że tak powiem, rozjaśnianiem, ale również teraz na ciemnych włosach bardzo, bardzo fajnie się sprawdza. Jeśli chodzi o koloryzację włosów, jeszcze Wam powiem, ostatnio testowałam dosyć sporo innych farb, ale najczęściej sięgam po farby z Garniera, te klasyczne, i ostatnio również sięgnęłam po te kremy koloryzujące Color and Shine. Są to naprawdę godne uwagi farby i szampony koloryzujące, które dają bardzo długotrwały efekt. Dalej, jeśli chodzi o pielęgnację końcówek. Na pewno niezaprzeczalnym ulubieńcem jest serum wzmacniający z witaminą A plus E z Biowaxu Elbiotika. Jest to taka mała buteleczka z pompką, świetny zapach, działanie jest naprawdę super, końcówki nie są takie poszarpane, przez co ta fryzy, fryzura ma bardzo fajny kształt i one się układają tutaj na dole zdecydowanie lepiej. Serdecznie Wam polecam to serum. Muszę sobie zakupić kolejną buteleczkę po tym, kiedy zużyję moje inne preparaty, jakie używam na końcówki. Dalej, jeśli chodzi o szczotkę, nie może zabla- zabraknąć Tangle Teezer. Jeśli zastanawiacie się, czy opłaca się kupić tą szczotkę, tak, opłaca się kupić tą szczotkę, jeśli macie włosy, dajmy na to, kręcone i ciężkie do ułożenia, ujarzmienia i tak dalej. Ta szczotka ułatwi wam, ułatwi wam ich rozczesywanie. Odkąd ją mam, jest moim naprawdę numerem jeden, jeśli chodzi o rozczesywanie włosów. Boże święty, prawie zawału dostałam.
Są naprawdę, jest naprawdę super, super, super. Lakier do włosów, po którego sięgam zawsze, to ten niebiesko-fioletowy Taft. Pięknie pachnie, super utrwala, jest to utrwalenie cztery, bardzo tani, super bombastic sun plastic. Mgiełka, o której Wam ostatnio wspominałam, z Pat and Rub do układania włosów, również fenomenalna, nie będę tutaj powielać informacji. Jeśli chodzi o prostowanie włosów, mam w sumie ten preparat od niedawna, jest to Tommy and Guy i jest to pre-, pra-, preparat do prostowania włosów. Zapach i to, jak on ułatwia prostowanie włosów, jest naprawdę super. Kiedy wykończę tą buteleczkę, zakupię sobie drugą, bo naprawdę wystarczy tylko raz przyjechać tym prostownicą i włosy są gładkie na bardzo, bardzo długi czas. Teraz na szybciutko jeszcze dwaj tacy, powiedzmy, ulubieńcy. Wcześniej jakoś nie czułam potrzeby zakupowania chusteczek nawilżających dla dzieci. W tym roku nie może zabraknąć w mojej łazience tych chusteczek, a te konkretne są moimi ulubionymi. Nivea Fresh and Pure i one mają taką strukturę jakby plastra miodu. Bardzo fajnie zbierają brud, używam ich do bardzo wielu rzeczy. Nie będę tutaj się rozdrabniać. Chusteczki nawilżające są naprawdę bardzo przydatne w domu i się wysypały. I na sam koniec pokażę Wam wkładki higieniczne, ponieważ po nie sięgałam naprawdę przez cały rok. Są to moje ulubione wkładki. Zapewniają uczucie komfortu, suchości przez cały dzień, Carefree Plus i to są w wersji large i naprawdę są niezaprzeczalnym ulubieńcem roku dwa tysiące jedenastego. Już zrobiłam sobie zapas, ponieważ są na promocji w Rossmannie. I teraz tak na sam koniec ulubieniec, jeśli chodzi o sklep odzieżowy, Orsay, Orsay rządzi. To, ile udało mi się w tym roku skompletować ubrań właśnie z Orsaya, przechodzi najśmielsze oczekiwania. Mam filmik z prezentacją tych ciuchów. Jest to jeden z moich ulubionych sklepów, do którego zawsze zaglądam, kiedy jestem w jakiejkolwiek galerii, w której on jest. I ciuchy są naprawdę bardzo fajnej jakości, w przystępnej cenie, takie normalne, na przykład ta moja bluzeczka jest również z Orsaya za dwadzieścia złotych z promocji, więc cóż tu więcej chcieć, Orsay rządzi. I to by było na tyle, kochani, jeśli chodzi o ulubieńców roku dwa tysiące jedenastego. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam i że przyjemnie się Wam oglądało obydwie części tego filmiku.
Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych moich produkcjach. Trzymajcie się, pa pa!